Wiecie, dlaczego PiS i Platforma ma takie poparcie? Ponieważ ludzie nadal nie do końca zdają sobie sprawę z tego, na co powinny zwracać uwagę przy politykach i bardzo było to widoczne tutaj podczas tegorocznej kampanii, gdzie niektórzy ludzie po prostu nie zwracali uwagi na to, jaki plan wyborczy ma PiS czy Platforma, tylko bardziej na zasadzie jeden drugiego obrzuca błotem, czy na zasadzie nie będę głosował na PiS albo nie będę głosować na Trzaskowskiego. Natomiast większość ludzi, i to też było widać w ankietach, nie zadawało sobie trudu pytania, dlaczego nie chce. Natomiast tutaj przy tych wyborach na prezydenta trzeba było sobie zadać kluczowe pytanie. Po pierwsze, czy ja dzisiaj jestem zadowolony z obecnego rządu oraz polityki, która jest prowadzona przez ten rząd? Jeśli ktoś na tego typu pytanie odpowiedział sobie tak, no to zapewne był za panem Trzaskowskim, no bo to jest ta, ta polityka, która jest w tym momencie prowadzona. Jeśli ktokolwiek stwierdził, że nie jestem zadowolony, nie podobają mi się rzeczy, które są wprowadzane, w jaki sposób jest dyktowana ta polityka, no to akurat za Trzaskowskim nie był. Konfederacja, bo skupię się w pewien sposób na trzech partiach. Konfederacja była zupełnie innym odłamem, czyli Konfederacja w pewien sposób reprezentowała zupełnie inne poglądy, inne, inną koncepcję prowadzenia rządu w porównaniu do Trzaskowskiego. PiS, PiS byłby tak pomiędzy. On daje formę kompromisu jednej i drugiej partii. I teraz zobaczcie sobie na wynik wyborów. Wygrał pan Nawrocki, czyli tak jakby w pewien sposób forma kompromisu. O czym to świadczy? O tym, że albo Polacy boją się zmian, albo wolą, jak to się mówi, mniejsze zło, że chcę zmiany, ale będę je wprowadzał małymi kroczkami. To tak z moich informacji, obserwacji, które ja widzę. Ty oczywiście możesz mieć zupełnie inne zdanie i je napisać. Nie chodzi mi o to, żebyście tutaj zdradzali, na kogo głosowaliście i tak dalej, to już w tym momencie nie ma znaczenia. Natomiast czy się zgadzacie z polityką, która jest prowadzona w Polsce, czy niekoniecznie? Też w swoim otoczeniu często widziałam osoby, które zdecydowanie były tak jakby za Trzaskowskim, natomiast przy rozmowie takiej konkretnej, kiedy zapytałam wprost, co tak naprawdę powoduje, że ty wybierasz tą osobę, To ku zaskoczeniu padało. Bo jest reprezentacyjny, bo potrafi mówić, bo, bo zna języki, bo jest wykształcony. No z tego co wiem, większość polityków jest wykształconych, tam wyjątki od normy oczywiście są, ale do czego zmierzam? Żadna osoba w pewien sposób nie powiedziała, że się z pewnymi rzeczami nie zgadza, czy zgadza, bo później jak już y, zaczęłam konkretnie tak jakby rozmawiać na ten temat pod kątem tego, że mm, zobacz, narzekasz, że y, są za wysokie ceny energii, że wszystko idzie w górę, że tutaj, nie wiem, masz pewne ograniczenia dotyczące właśnie związanych z przepisami Unii. I jak zaczynam to w ten sposób tłumaczyć i naraz ktoś tak jakby się budzi i dochodzi do wniosku, aha, to jest związane z Trzaskowskim, z Unią Europejską i tak dalej. Czyli z tego wynika, że większość ludzi nie do końca jest świadoma pewnych rzeczy i to przeraża. Natomiast podsumowując, mieliśmy do wyboru, już patrzymy sobie na drugą turę, tak naprawdę dwa warianty. Albo mamy tą politykę Tuska, gdzie po prostu wszystko idzie w kierunku Unii, gdzie za ileś lat możemy nie czuć się jak we własnym kraju, co już teraz wiele osób obserwuje i o tym mówi. Albo wybraliśmy alternatywę taką mniejszego zła, gdzie jest osoba, która no jednak w pewien sposób, mimo takich konkretnych y, poglądów, jednak jest bardziej za Polską. Oczywiście jego plan wyborczy, żeby była jasność, nie był jakoś super dobry. To jest taka alternatywa między złem a gorszym złem. Natomiast jeśli chcesz zmian, naprawdę masz już dosyć, szczególnie to jest kwestia dla młodych ludzi, jeśli ty naprawdę chcesz zmian, to w Polsce musi pojawić się trzecia partia. No tutaj rośnie nam w ten sposób Konfederacja, aczkolwiek no ludzie mają różne zdania na ten temat, też nie chciałabym się tutaj wypowiadać. Jedno jest pewne, jeśli chcemy zmiany, to zmiany muszą być u podstaw. Osoby, które do dzisiaj rządzą, które mamy na czele yy, naszej władzy, one ma, oni mają swoje poglądy. Jeśli ja chcę zmiany, to musi się to wiązać od podstaw. Musimy wymienić rząd, musimy postawić na nowe i przy kolejnych wyborach Trzeba postawić na nowe osoby, jeśli chcemy zmiany, no bo jeśli jesteś tą osobą, która nie chce zmian, to oczywiście nie będziesz stawiać na zmiany. I teraz przechodząc do podsumowania mojego filmiku, mojego wywodu, powiem w ten sposób, że ludzie patrzą przede wszystkim na siebie, czyli nie potrafią, jeśli chodzi tutaj o rządy, o politykę, nie potrafią patrzeć szerokokątnie, nie potrafią przewidzieć pewnych zachowań. No bo weźmy ten przykład z tym Zielonym Ładem. Jeśli on zostanie wprowadzony, tutaj radzę się zapoznać z polityką Unii Europejskiej pod tym kątem, tam będziecie mieli zakres, szereg informacji na ten temat i zobaczycie, z czym to się wiąże w przyszłości. I teraz ktoś na to patrzy w ten sposób. Okej, teraz mnie to nie dotyczy. Teraz jestem młodym człowiekiem, gdzieś tam nie zwracam na to uwagi, jestem sam. To, że jest coś tam trochę droższe, prąd jest droższy, to nie jest dla mnie taki problem, bo nie wiem, albo mnie rodzice jeszcze utrzymują, albo sam na siebie na tyle zarabiam, że nie jest to jakoś problemem. Ale ludzie nie, zada- nie patrzą pod kątem, że kiedyś ten problem może mnie dotyczyć, może mi się powinąć noga, może coś się takiego wydarzyć w moim życiu, że już wtedy będzie to dla mnie istotne. Dlatego to przeraża, że większość ludzi patrzy pod kątem tu i teraz. Natomiast pewne zmiany, które będą się wiązały tutaj na przykład jak temat migracji. Jeśli macie znajomych albo sami, nie wiem, mieszkacie za granicą, dla porównania Niemcy, przecież oni tam już mają dosyć tych migrantów. Tam ten problem jest taki, że dlatego też Unia bierze pod uwagę, żeby tych migrantów wysyłać do innych krajów, ponieważ już te kraje, które wcześniej przyjmowały, one sobie z tym nie radzą i tam już stracono nad tym kontrolę. Czy naprawdę chcecie mieć tutaj podobną sytuację? I znowu ktoś powie, a mnie to nie dotyczy, mieszkam w takim i w takim mieście, czy, czy tu i tu. No tak, ale ty nie wiesz, czy ty zmienisz miejsce zamieszkania i czy ciebie za chwilę ten problem będzie dotyczył. Więc zacznijcie myśleć, bo to nie boli. Dziękuję za pierwszy filmik i do usłyszenia.